Cześć, dzień dobry, witajcie w poniedziałek o poranku. No, ten komputer, który tutaj przywiozłem ze sobą z tej zaprzyjaźnionej firmy, a w zasadzie dwa, laptopa jeszcze w ogóle nie kładłem na biurko, no bo weekend jest od odpoczywania, a nie od pracy. Cóż, przetestowałem przy okazji, no nie tak, że nic nie robię, nie? Ale nie wszystko na kamerach. Przetestowałem ten komputer i on, widzicie, jak opornie sobie tutaj wchodzi w Windowsa, a jak już wejdzie, to się zawiesi. Ja tutaj podmieniałem pamięć RAM, zakładałem swoją, co prawda tutaj zakładane było 2 razy po 8, to jest 16, no i tutaj jest chyba czwórka RAM, ten, który tutaj był, no ale to i tak, czy na moim RAM-ie, czy na tym RAM-ie, to jakoś tak oparnie wchodzi. Będę musiał wypiąć dysk tutaj, bo czy tu są jakieś dane, on mi się raz uruchomił i w sumie tam nie widziałem nic takiego, co by można było zachowywać, ale podstawię swój dysk, żeby było jasne co do działania tego komputera, czy to system tak tutaj nawalił, czy po prostu dysk się kończy, bo tutaj jest, jak pamiętacie, wspominałem SSD i cóż, no powinno to działać i to w miarę szybko, a on działa tak, jakby chciała, nie mógł, widzicie, ładuje i ładuje i kręci, a jak się załaduje, to się zawiesi i takie różne inne tutaj się dzieją z nim rzeczy. Jakiejś utraty zasilania nie widzę, restarty się nie wykonują, także tutaj pod tym względem chyba jest ok. No widzicie, no wchodzi w Windowsa, ale ile mu to zajmie i co to się dzieje i co on w tym momencie robi, to też nie wiem. Także podstawię sobie dysk, będę wiedział, nie ruszając dysku klienta, co tutaj można ewentualnie zrobić, doradzić, żeby to działało lepiej.